Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj chciałem pomówić o grze Lords of Waterdeep. Jest to angielskie wydanie wydane przez Wizards. Gra jest przeznaczona od 2 do 5 graczy. Czas rozgrywki według pudełka to 60 minut. Gra jest przeznaczona od 12 roku życia. No myślę, że jeżeli chodzi o wiek, to jest odpowiedni. Nie jest to trudna gra, no ale powiedzmy, żeby tak poradzić sobie w nią, to myślę, że te 12 lat trzeba mieć. Jeżeli chodzi o czas rozgrywki 60 minut, no myślę, że tutaj tak w dwie osoby to tak, ale więcej graczy, no to trzeba liczyć, że do 2 godzin raczej ta gra może nam zająć. No dobrze, no to zacznijmy oczywiście może od wykonania. No to tak, wykonanie w tej grze no, jest naprawdę na wysokim poziomie. No oprócz tego, że mamy grubą, naprawdę fajną planszę, fajną instrukcję, mamy piękną wypraseczkę, masę drewna, ładne pieniążki, budynki, dużo kart, także to więc tu bardzo duży plus. Jeżeli chodzi o grafiki, na kartach są także bardzo ciekawe, wpasujące się dość klimat. No plansza jest taka dosyć surowa, przedstawiająca po prostu miasto, ale mi mimo wszystko się to w miarę podoba. Gra nas przenosi do świata Dungeons and Dragons. Jest to no, znany miłośnikom RPG na pewno świat. I będziemy się wcielać w lordów, którzy będą wysyłać swoich agentów, aby poszerzać swoje wpływy w mieście. No, taki jest ogólnie rzecz biorąc temat tej gry. No i <clears throat> tak, grafikami oczywiście ten temat można poczuć, tematem ogólnie samym po prostu to, co robimy, jest to tematyczne i fajnie ten świat odzwierciedla. Natomiast jeżeli chodzi o samo po prostu mechaniczne odwzorowanie tematu, czyli powiedzmy ile klimatu jest w tym temacie w tej grze, no to powiedzmy jest go tak dość średnio, ponieważ no niby teoretycznie mówię, jak sobie wmówimy, że my, żeby wykonać zadanie, wysyłamy bohaterów, złodziei, magów, płacimy pieniądze, przekupujemy, to tak, ale jednak po prostu dajemy 3 czarne kosteczki, 2 fioletowe, jedną białą i po prostu no raczej gracze tak patrzą na to. Fajnie, że na kartach są opisy takie lekkie, fabularne, to dodaje takiego smaczku grze, no ale jednak gracze tak bardziej się skupiają jednak na tym, co jest w grze najważniejsze, czyli na jej mechanice i powiedzmy sobie, jest to raczej dość sucha gra. Tutaj jednak za poczucie klimatu w tej grze bym nie dał plus. No ale przejdźmy do samej rozgrywki, czyli sedna sprawy. To jest to typowy worker placement, taki naprawdę bardzo prosty, czyli i wysyłamy agenta na jedno z pól na planszy i pole jest zablokowane, żaden z graczy nie może tam wejść i wykonujemy akcję związaną na planszy. No bardzo, bardzo prosta mechanika.
Możemy wykonać także jeszcze w turze akcję dodatkową, czyli wykonać zadanie, jeżeli będziemy mogli za nie zapłacić. Więc gra jest bardzo prosta pod tym względzie, ale jest jeszcze jeden taki smaczek w tej grze, czyli właśnie karty intryg. I czyli też trzeba jakby zająć pole na planszy, żeby móc ją zagrać, ale jeżeli pójdziemy do tego portu w Waterdeep, bo tam zagrywamy te karty, to tego agenta będziemy mogli jeszcze na końcu tury gdzieś na wolne pole, już co prawda jak wszyscy gracze, czyli takie gorsze nam raczej zostaną, no ale powiedzmy jeszcze będziemy mogli coś z nim zrobić. One dodają smaku tej grze, bo dzięki nim właśnie no, ta gra po prostu jest za każdym razem inna. Bo gdyby prawdopodobnie tych kart nie było, tylko byśmy zbierali kosteczki i same questy wykonywali, to ta gra by no, nie była zbyt ciekawa. Ale ze względu na te karty intryg, które po prostu robią dużo zamieszania i one właśnie powodują negatywną interakcję w grze, bo są karty, które mogą nam pomóc, na przykład dostaję dwie kosteczki albo trzy, albo jakieś pieniążki, albo cokolwiek, a mogę komuś zabrać jakieś kosteczki, dać komuś jakieś złośliwe zadanie, które musi najpierw wykonać za dość słabą nagrodę, zanim będzie mógł swoje zadania wykonywać, więc tu jest sporo negatywnej interakcji właśnie dzięki tym kartom, no oprócz oczywiście takiej standardowej, czyli odebrania jakiegoś questa, zajęcia pola akcji, questy są odkryte, więc widzimy, że komuś brakuje na przykład coś i mimo że teraz nie jest jakoś potrzeba, ale zabiorę, żeby gracz nie zdobył tego zadania jeszcze teraz, bo na przykład mu da jakieś fajne bonusy, więc jest jej dość sporo. Jeżeli chodzi o losowość w grze, no to jest, ale na minimalnym poziomie. No w zasadzie losowość tu się odzwierciedla tylko w dociągu kart intryg, no bo to się losowo, questy są raczej odkryte. No teoretycznie no możemy powiedzieć, że no potrzebuję jakiś tam, w zależności od tego jakiego mam lorda, jakichś zadań PT, Skalgery albo cokolwiek i nie chcą przyjść. Jest to co prawda to pole reset questów, no ale na przykład mogę mieć znowu pecha i nic nie dojdzie. No więc jakaś tam minimalna jest, ale ona jest do okiełznania i tutaj raczej bym nie powiedział, że to jest gra jakoś specjalnie losowa. Jeżeli chodzi o skalowalność gry, no to całkowicie inaczej się gra w dwóch, trzech, czterech i pięciu graczy, no gdyż no, mamy więcej ruchów po prostu agentów, więc czym mniej graczy, tym gra jest bardziej przewidywalna i więcej jakby możemy zrobić. Czym więcej graczy, no to jest trudniej wykonać nasze zadania, przewidzieć, co się wydarzy, ale gra się przyjemnie naprawdę w każdym wariancie. Są różne to gry, ale gra się przyjemnie w każdym wariancie, więc jak najbardziej polecam tą grę do każdego grona. Jeżeli chodzi o samą grywalność, to ja stwierdzam, gra jest bardzo ciekawa, bardzo fajnie i przyjemnie się w nią gra. Jest to prosty tytuł, ale po prostu sprawia jakoś dużo frajdy. Zmienność rozgrywki także jest na bardzo dość dużym poziomie, gdyż po prostu mamy te początkowe questy, które się zmienią, mamy innego lorda, będziemy się starać inne wykonywać, inne karty intryg będą dochodzić, więc no nie wyobrażam sobie jakichś takich bardzo podobnych rozgrywek, no wiadomo, te pewne budynki będą zawsze inne wchodziły, no Więc występuje raczej na bardzo dużym poziomie, więc tutaj także duży plusik. No to tak, przejdźmy może do ceny tej gry i powiedzmy odzwierciedlenia jakości do właśnie ceny tej gry. No to tak, no grę można kupić od około, tam chyba patrzyłem 130 nawet szło kupić do nawet 190 zł, więc jest dość duży rozstrzał cenowy. No ale powiedzmy tak średnio około 150 zł, myślę, że to minimum tak trzeba dać tą grę, jak się nie trafi na jakąś promocję. No jest to tak powiedzmy to 150 no odzwierciedla powiedzmy to, co dostajemy w pudle za jakość wydania, jakość rozgrywki myślę, że można tyle dać. No 190 to już troszeczkę za dużo, bo nie jest to aż tak też zaawansowany tytuł, który by powiedzmy to taką cenę odzwierciedlał. No prawdopodobnie gdyby się polski wydawca zdecydował tą grę wydać, byłoby troszkę taniej, no ale niestety podobno, że gra jest zbyt niszowa. A szkoda, bo niestety gra też jest troszeczkę zależna językowo, bo jednak mamy tekst na kartach. Nie jest go dużo, no ale jeżeli ktoś kompletnie nie zna języka angielskiego, no to ciężko mu będzie grać. Aczkolwiek są takie polskie tłumaczenia, które można nakleić na kartę, albo po prostu tak jak ja zrobiłem, czyli jeżeli mamy koszulkę, to wsunąć w koszulkę i mamy wtedy wszystkie karty po polsku. Więc tutaj da się to okiełznać. No, budynków po prostu wystarczy, żeby jeden gracz przetłumaczył, co dany budynek zrobi i wszyscy pozostali będą wiedzieć, bo one leżą na planszy, więc z nimi nie trzeba nic robić. No dobrze, no to przejdźmy do końcowej oceny. No ja Lords of Waterdeep lubię zagrać i raczej rozgrywki nie odmówię, aczkolwiek nie jest to innowacyjny tytuł, nie ma to jakichś skomplikowanych, jakichś mega wiążących mechanik, jest to raczej dość prosta gra, ale bardzo grywalna. Dlatego ja takie 7 z plusem, 8 z minusem, powiedzmy, ode mnie ta gra dostaje na 10. Na dzisiaj to tyle, do zobaczenia.